Cześć, witam was bardzo serdecznie, Horzy z tej strony, to oczywiście Orcs Must Die, witam was w finale serii, bez ociągania odpalmy sobie mapę. Jak widzicie, za przejście poprzedniej mapy otrzymaliśmy coś, co nazywa się mennica. O ile dobrze pamiętam, mennica polega na tym, że jeżeli zabijemy przeciwnika na tej pułapce, a jest ona dosyć duża, to dostajemy dodatkowe fundusze za jego zabicie. Odpalmy więc mapę, zobaczmy, o co w tej mapie chodzi.
Bez szczelin magia nie istnieje. Ani po jednej, ani po drugiej stronie. Czy magowie z zakonu wiedzieli? Musieli wiedzieć.
No więc cóż, mamy generalnie jeden portal, co jest dużym, dużym bonusem. Niestety jest 8 różnych bram. Dwie bramy na stronę prowadzące 8 różnymi ścieżkami poprzez te schody. Dodatkowo w tej mapie mamy korytarze boczne, czyli orkowie, którzy wyjdą powiedzmy z tamtej bramy, są w stanie zaatakować nas tutaj, ale równie dobrze mogą przejść tutaj i spróbować zaatakować nas od boku. To trochę się niestety, no ale cóż, tak bywa. Z tego co pamiętam, pierwsza fala wyjdzie stamtąd, z góry mapy, następnie kolejne trzy fale będą wychodziły zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli stamtąd, stamtąd oraz stamtąd. Po fali numer 4 będzie krótka przerwa. Niestety po fali numer 4 nie mam pojęcia, co i skąd na nas wyjdzie, więc w tym momencie zacznie się wielka niewiadoma. Ja odpalę sobie księgę zaklęć, zobaczę, co tutaj na mnie wyjdzie tym razem. Mamy niestety znienawidzone combo przeze mnie, czyli saper oraz gnoll. Standardowy wojownik oraz kusznik. Opancerzony, ognisty oraz lodowy ogr, więc co sobie zabierzemy? Na pewno zabiorę sobie lodowy amulet, na pewno wezmę naramiennik ognia, ponieważ to mi będzie potrzebne na tą parę. Wydaje mi się, że w tym momencie odpuszczę sobie totalnie pas wiatru, ponieważ w mojej taktyce będę się chciał bronić bardzo z tyłu, więc nie ma sensu ich odpychać, będę chciał ich zabijać jak najszybciej. Jedną opcją, nad którą myślałem, mogłoby być zabarykadowanie niektórych z przejść, na przykład tych i tych, żeby wszyscy ludzie, a właściwie orkowie z tamtych bram szli bokami i koncentrowali się na przykład na tym wejściu. Mógłbym to zrobić praktycznie wokoło. Problem polega na tym, że po pierwsze mamy tutaj saperów, więc prawdopodobnie oni wysadzą moje barykady w powietrze i na tym się skończy. Po drugie, stracę mnóstwo czasu przepuszczając ich tam. Chciałbym oczywiście zrobić to jak najszybciej, zależy mi na 5 czaszkach, więc wróćmy do księgi. Na pewno wezmę sobie maczugę, ponieważ wymiatała ona ostatnimi czasy. Pułapka spowalniająca, której używam jako combo z maczugą. Na 100% wezmę tutaj łuczników i dużą ich ilość na pewno użyję na tej mapie. Mamy jeszcze 4 sloty. Autobalista ostatnimi czasy sprawowała się całkiem nieźle. Ewentualnie mogę wziąć paladyna.
Dodatkowo może kolce. I wydaje mi się, że na zakończenie może wezmę barykadę, ale będę ich używał gdzieś tutaj w centrum, żeby po prostu ograniczyć trochę dostęp do portalu. Na przykład ograniczę sobie rogi tutaj i tutaj, zamknę przejście na to miejsce i zrobię dokładnie to samo z tej strony. Ale cóż, wróćmy do naszej rozgrywki. Jak już mówiłem, przeciwnicy zaczną wychodzić stamtąd, następnie stamtąd i stamtąd, więc od czego zacznę? Na pewno zostawię sobie dwie maczugi tutaj i tutaj, korzystając z tego, że mamy teraz dużo, dużo czasu, czas jeszcze nie jest zmierzony.
A to połaskocze parę stópek.
Zostało mi 2600 punktów do rozdysponowania. Mógłbym teoretycznie rozłożyć sobie jedną maczugę tutaj i niestety nie starczyłoby mi na pułapki.
Pułapki rządzą!
Wydaje mi się, że lepszą opcją jest po prostu rozłożenie trzech pułapek tutaj, trzech pułapek tutaj.
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
W razie jeżeli przeciwnicy zaczną na mnie wychodzić, to po prostu będę musiał się w jakiś sposób bronić bokami samotnie. Mam nadzieję, że środki, czyli te dwa przejścia, będą zatrzymane przez moje maczugi. Ja biorę kuszę, odpalam hordę. Wydaje mi się, że w pierwszych czterech falach będę chciał użyć tych oto bali, żeby ich po prostu zdjąć jak najszybciej, żeby spróbować rozbudować moje systemy obronne tutaj oraz tutaj. Więc cóż, strzelamy w to, strzelamy w to, zobaczmy, jak to sobie poradzi. Niestety nasz bal pofrunął gdzieś na bok. Z tej strony też nie za dobrze, więc cóż, wycofuję się do tyłu. No i bronimy się w tym miejscu. Mam nadzieję, że maczugi pozdejmują trochę przeciwników. Tego niestety będziemy musieli zamrozić. Więc już czekamy, co jeszcze nas wyjdzie. Jeszcze jedno zamrożenie. Ognisty ogr padł. Wydaje mi się, że jeden przeciwnik próbuje nas zajść od boku, tak jak mówiłem, więc zdejmujemy go jak najszybciej. Rozkładam tutaj maczugę, następnie przebiegam tutaj.
To im się spodoba.
Szybka maczuga tutaj, że tak powiem. Trzy pułapki. Niestety byłem w stanie postawić tylko dwie pułapki, ale cóż, nie jest to aż takie złe, nie jest to aż tak zła opcja. Poczekam, aż przeciwnicy wyjdą. Zestrzeliwuję to, zestrzeliwuję to. Biegnę tutaj.
Papa, wredniaki!
Tutaj mamy dodatkowe bale, więc mogę użyć także ich. Zdejmę saperów. Użyjemy tego bala. Niestety on przefrunął praktycznie nad tym. Użyjemy tego bala, który poskutkował troszeczkę lepiej. Ci orkowie padli, ci padli, więc już wracam tutaj. Nie widzę żadnych przeciwników, którym udało się na razie przejść. Na minimapie mamy tutaj saperów. Na szczęście oni nie idą w nasz portal, oni próbują zabić nas. Jak już mówiłem, największym problemem dla mnie są przeciwnicy, którzy obchodzą bokami, więc ja staram się jak najszybciej rozkładać moje zabezpieczenia, że tak powiem. Oj, fuck. To się...
Pułapki rządzą!
Okej, rozłóżmy szybko tę maczugę. Maczugę rozłożyłem w totalnie złym miejscu. Rozłóżmy jeszcze jedną. To przyssało. No ale cóż, będziemy się musieli jakoś bronić ręcznie. Wracam tutaj. Próbuję zestrzelić ten bal, mając nadzieję, że jakimś cudem ten bal zdejmie większość przeciwników w tym miejscu. Zdejmiemy tych. Zdejmiemy tego kolesia. Nie wiem, dlaczego używam na niego mojego naramiennika, kiedy spokojnie, oj, tam grupa chce się wybrać bokiem, ale ja postaram się ich zatrzymać jak najszybciej. Ta strona wydaje mi się, że już jest czysta. Jeszcze jakiś przeciwnik tutaj idzie, więc zdejmiemy go bardzo szybko. Wracamy na tą stronę. Widzę, że grupka, tak jak mówiłem, wybrała się tą stroną. Wydaje mi się, że to było na tyle. Ja postaram się odlamić tą stronę, ponieważ to, co tutaj zrobiłem, było przerażające. Wracamy tutaj.
To będzie dobre.
Zestaw tutaj. Maczuga w tym miejscu. Jeżeli uda mi się jakimś cudem ją postawić. Please. Okej, trochę to jest przylamione, ponieważ pułapki powinny być na krawędzi. No ale cóż, mam nadzieję, że uda mi się powstrzymać tą mapę, a następnie będziemy mieli małą, krótką przerwę techniczną, którą będziemy mogli wykorzystać na zmianę ustawień naszych pułapek. Przeciwnicy są już po obu stronach, więc staram się ich zdejmować jak najszybciej. Ta strona jest niechroniona, ale widzę, że przeciwnicy idą tutaj.
To już wszystko?
Ostatni z tej grupy, no i cóż, ja postaram się jak najszybciej sprawdzić moje zabezpieczenia. O co chodzi? Na pewno chcę, żeby pod każdą maczugą było idealnie rozłożone 3 pułapki spowalniające. To jest w tej chwili moim głównym zadaniem.
A co powiecie na to?
Więc tutaj jest ok. Tutaj zdecydowanie nie jest ok, jak już mówiłem wcześniej, więc te pułapki muszą być przestawione. Właściwie to mogę je przestawić tutaj i przestawić maczugę w moją stronę, ponieważ ta maczuga w tym momencie jest nad schodami niestety, co oznacza, że ona nie pokrywa całego terenu, jaki mogłaby pokrywać. To jest idealnie, tutaj też jest ok, tutaj jest ok i tutaj jest ok. Więc w tym momencie ja zaczynam rozkładać sobie łuczników. Wydaje mi się, że po prostu rozłożę raz, dwa, trzy, cztery, może bliżej portalu, ponieważ chcę, żeby oni mieli duży zasięg, korzystali z tego, że są praktycznie snajperami. Rozłóżmy kilku tutaj. No i to było na tyle. Może bardziej równomiernie weźmiemy tego, rozłożymy tutaj. Więc już odpalamy hordę. Nie mam pojęcia, co w tym momencie na mnie wyjdzie. W tym momencie przeciwnicy zaczynają wychodzić od tyłu. Widzę, że mamy lodowego ogra, więc ja postaram się posnajpować jak najszybciej. Przylamiłem niestety trzecim strzałem, ale spokojnie, damy jakoś radę.
On już prawie nie żyje, więc ostatni strzał. Ogr lodowy padł. Mam nadzieję, że odbuduje mi się na tyle szybko moja mana, żebym mógł zdjąć i tego. I cóż, zaczynamy snajpować tych kolesi. Jak na razie idzie całkiem nieźle. Będę starał się pomagać moim pułapkom, jak i moim łucznikom. Wygląda na to, że przeciwnicy idą z tej strony tylko, nie idą z drugiej strony. Ewentualnie jacyś mogą iść bokami, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli będzie kilkoro, które pójdą bokami, to moi uczniowie zajmą się nimi właśnie w taki sposób. Zdejmijmy tego.
Najlepszy mag bitewny w historii!
No i cóż, ja zbiorę sobie tutaj monetę i rozkładam więcej łuczników, bo wydaje mi się, że w tym momencie największym zagrożeniem dla mnie będą pojedynczy przeciwnicy, którzy po prostu będą sobie wychodzić w jakiś sposób i jeżeli uda im się przemknąć, to po prostu stracę tą czaszkę tylko i wyłącznie dlatego, że przepuszczę jakoś jednego gościa tu czy tam. Wydaje mi się, że przeciwnicy wychodzą w tym momencie z tej strony i są to niestety saperzy, więc ja będę chciał ich zdejmować jak najszybciej. Do tego mamy gnole, a na szczęście moje pułapki, łucznicy, jak i saperzy pomagają mi w zdejmowaniu gnoli, więc cóż, w tym momencie ja będę się chciał poruszać jak najszybciej po mapie. Obserwuję, co się tutaj dzieje. Wydaje mi się, że ze wszystkich stron nadciągają w tym momencie saperzy, więc dobrą opcją było to, że nie wziąłem ze sobą w tym momencie barykad, a może inaczej, że ich nie rozkładałem, ponieważ mam je w swoim zasobniku. No i cóż, czekamy, co się tutaj stanie. Widzę, że tutaj jeszcze jacyś przeciwnicy nadchodzą. Ja rozkładam więcej łuczników, ponieważ łucznicy w tym momencie wymiatają. Może jeszcze kilkoro z drugiej strony. Tutaj jeden, jeżeli dam radę. A dam oczywiście. Może jeszcze jeden tutaj. W tym momencie nie muszę się śpieszyć, ponieważ poczekam spokojnie, aż oni dojdą. Może tutaj, tutaj. No i to było na tyle. Zabierzemy monetę oczywiście. Nie widzę żadnych większych przeciwników, którzy by tutaj nadciągali. W tym momencie to jest dla mnie chyba największy problem. Ogry. No i cóż, biegam wokoło. Próbuję w jakiś sposób kontrolować sytuację. Szybkie spojrzenie na minimapę. Koniec fali numer 7, jest to początek fali numer 8. Mam dużo funduszy, wydaje mi się, że w tym momencie mogę zacząć rozkładać dodatkowe zabezpieczenia w formie podwójnych maczów.
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
Niestety nie mogę już zainwestować, jak mówiłem, większej ilości w strażników, ponieważ osiągnęliśmy limit strażników.
Okej, nie widzę, skąd naciągają przeciwnicy. Mamy gnola tutaj, który na szczęście przytomnie próbuje atakować mnie, a nie moich łuczników, więc ja sobie go zamrożę. Łucznicy dokończą mojego dzieła. Będę się starał biegać i pomagać oczywiście moim łucznikom. Nie wiem, jak wygląda druga strona. Druga strona w tej chwili jest czysta. Największy problem jest po tej stronie, więc ja biegam, zamrażam kogo tylko mogę. Wydaje mi się, że to już jest praktycznie koniec fali numer 8. Jeszcze ktoś? Okej, jeszcze ktoś się gdzieś tutaj zakręcił. Gość zdjęty. Ja nie będę długo czekał. Odpalam kolejną falę. W międzyczasie porozkładam sobie, jak już mówiłem, podwójne maczugi wszędzie. To jest w tym momencie mój główny cel. Dodatkowa tutaj. Dodatkowa tutaj. I dodatkowa tutaj. Moje fundusze idealnie są w tym momencie rozdysponowane. Każde przejście ma podwójną maczugę oraz zestaw strażników, którzy ich będą chronić. W następnej fali postaram się porozkładać sobie dodatkowo pułapki spowalniające pod dodatkowymi maczugami, które tutaj rozłożyłem. Wydaje mi się, że przeciwnicy nadciągają tutaj. Ja staram się, jak już mówiłem, kontrolować sytuację jak najbardziej mogę. Widzę, że mamy tutaj ogra, a właściwie dwa, więc ja sobie ich po prostu będę zamrażał. Ogry padły. Praktycznie w momencie nie dały rady przejść przez moje podwójne maczugi. Szybkie spojrzenie z tyłu. Z tyłu nic się nie dzieje, więc mogę skoncentrować się spokojnie na tej stronie. Kolejna grupka tutaj. No i cóż, widzę, że jacyś się tutaj zakręcili, więc ja sobie wybiegnę, może spróbuję ich pozdejmować jak najszybciej. Kolejny przeciwnik tutaj. Jeszcze ktoś gdzieś, coś, tutaj jeden. Zdejmijmy go jak najszybciej. No i cóż, jak już mówiłem, dodatkowe pułapki spowalniające praktycznie wokoło. Tam niestety nie jestem w stanie ich położyć, więc może tutaj. Okej, tam nie jestem w stanie, więc tutaj. W tym momencie nie ma już to tak wielkiego znaczenia. Ta pułapka trochę zsie, powinna być ustawiona tutaj, ale cóż. Jakoś damy radę. Jest to fala numer 10. Widzę, że mamy do czynienia tutaj z dużą ilością saperów, którzy praktycznie w ogóle mi nie zagrażają, ponieważ jeżeli w ogóle są w stanie przejść przez moje podwójne maczugi, to zdejmują ich łucznicy, więc nie jest to żaden problem. Widzę, że jakiś jeden przeciwnik tutaj jest jeszcze, więc ja pozwolę mu spokojnie dojść. Czy jest tutaj też lodowy, bo ostatnimi czasy wychodzili w parach.
Przyrządzania orczego sosu.
Okej, ktoś jeszcze? Nie wydaje mi się. Mam 7000 dostępnych punktów. Wydaje mi się, że mogę rozłożyć sobie kilka autobalist. W międzyczasie nie muszę się w tym momencie aż tak śpieszyć, ponieważ spokojnie mogę czekać, aż przeciwnicy dojdą do moich zabezpieczeń. Więc może kilka autobalist na rogach. Tutaj jedna. To było na tyle, jeżeli chodzi o moje fundusze. Poglądnijmy szybko na minimapę. Wygląda na to, że przeciwnicy wychodzą praktycznie z wszystkich stron. Jak już mówiłem, w tym momencie ja będę starał się biegać wokoło. Będę próbował pomóc moim łucznikom, jak najbardziej będę mógł. Grupka widzę tutaj, ale szybko ginie. Jakieś pojedyncze sztuki jeszcze tam. Ktoś jeszcze tutaj. Tutaj mamy lodowego, więc cóż. Spalmy go trochę. Ten padł. Ktoś jeszcze? Kolejny lodowy ogr, więc spalmy go w podobny sposób. Wydaje mi się, że to było dwóch największych przeciwników w tej fali, czyli lodowe ogry.
O tak, jestem boski!
Fala numer 11 za nami, fala numer 12, czyli praktycznie jesteśmy już u schyłku tej mapy. Mam nadzieję, że nic nas w tym momencie już nie zaskoczy. Ja rozłożę sobie kilka autobalist, tak na wszelki wypadek. No i cóż, czekamy, co w tym momencie na nas wyjdzie. Widzę dwóch dużych przeciwników wychodzących z tamtej strony. Przypuszczam, że mogą być to ogry. No cóż, mamy dwa ogniste ogry, o ile się nie mylę, nadchodzące wprost na nas, więc ja poczekam sobie, aż oni tutaj dojdą. Oczywiście zamrożę jednego. Za momencik zamrożę drugiego. Już wracam w drugą stronę, bo przypuszczam, że ogrów będzie tutaj więcej. Mówiąc po tempie ich nadciągania, wydaje mi się, że będzie tutaj więcej ogrów, więc postrzelamy w tego kolesia. On niestety troszkę nam tu zdjął nasze szyki pałką, ale spokojnie, jak na razie dajemy radę. Ktoś jeszcze? Jeszcze jeden przeciwnik tam. Możemy go w sumie zamrozić. Następnie możemy spróbować zamrozić tego. Jeżeli dam radę, chciałbym zdjąć... Oj! Nie rób mi tego, nie przechodź przypadkiem przez moją szczelinę. Okej, ten jest zamrożony. W tym momencie muszę tylko i wyłącznie zdjąć tego ogniem. Jeszcze ten. I to by było na tyle. Strasznie chaotyczny koniec mapy, ale wydaje mi się, że udało nam się to zrobić na piątkę. Mam przynajmniej taką nadzieję. Mamy 50 punktów ocalonych riftu. Czekam tylko na czas. Udało nam się to zrobić jak zawsze na piątkę. Zobaczmy statystyki. Średnio powinniśmy to wykonać w 17 minut. Wykonaliśmy to w 13 i 17 sekund. Mam nadzieję, że odcinek, jak i seria wam się podobały. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!
Oczywiście każdy mag zakonu wiedział, że aby powstrzymać hordę na dobre, trzeba zamknąć szczeliny. To proste. Wystarczyło przejść przez szczeliny i zapieczętować je wszystkie jednym gestem i myślą. To zaklęcie umiałby rzucić nawet najdurniejszy z nas. Zamknięcie szczelin oznaczałoby kres magii. Byłby to oczywiście koniec kontroli nad orkami i ogrami. Ale również koniec z magicznie wzmocnionymi twierdzami. Koniec ze sprowadzaniem deszczu w czasie suszy. Koniec z wioskową magią uzdrawiającą. Bez magii świat po drugiej stronie szczelin uległby zmianom, ale to samo stałoby się z naszym światem i niekoniecznie mowa tu o zmianach na lepsze. Podjęcie tej decyzji wymagało odwagi. Odwagi, którą, jak się okazało, posiadał tylko jeden członek zakonu. Odwagi albo pewnego rodzaju wyjątkowo upartej głupoty.